Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny w kolejnym filmie na moim kanale. Dzień dobry. Dziękuję, że jesteście. W dniu dzisiejszym kolejna dawka merytorycznej wiedzy, totalnie merytorycznej wiedzy, jak i również kolejna, kolejna, kolejna i kolejna polecajka kosmetyczna. Jest to kosmetyk, który kosztuje trzy złote w Rossmannie. W cenie promocyjnej nawet dwa pięćdziesiąt, trzy złote, a w cenie regularnej około czterech maksymalnie. Jest to produkt z kategorii troszeczkę odgrzewanych kotletów, z tego względu, że ja już na jego temat się wypowiadałem, ale przypominajka przypominajką, ponieważ o dobrych produktach warto przypominać i warto mówić. Jest to produkt idealny do każdego typu skóry. W przypadku skóry tłustej, problematycznej, trądzikowej, jeżeli Wam zależy na nawodnieniu, nawilżeniu, lekkiej odbudowie bariery lipidowej, ten produkt zmywacie ze własnej skóry po piętnastu minutach i nie pozostawiacie pozostałości. Jeżeli macie skórę suchą, odwodnioną, dojrzałą, naczynkową, wrażliwą, to wtedy ten produkt możecie wmasować po piętnastu minutach resztki w Waszą skórę twarzy do wchłonięcia i zostawić i na to na przykład nałożyć krem. I wtedy, jeżeli tej maski nie zmywacie, to przed nią nakładacie sobie już serum do twarzy, żeby po prostu już po masce nie nakładać nic więcej. Albo możecie usunąć nadmiar chusteczką tej maseczki i zrobić sobie jeszcze raz pielęgnację, czyli serum, krem i iść spać. Po prostu jest to idealna maska, tylko jeden minus, że producent wprowadza tutaj lekko w błąd po raz kolejny, ponieważ jest napisane, że maska jest z retinolem, a ona nie zawiera w składzie swoim retinolu, tylko palmitynian retinylu, najsłabszą formę witaminy A, która wykazuje właściwości odbudowywujące, ale nie retinizuje i nie należy do kategorii czystych retinoli. Więc tutaj akurat Isanka zrobiła mały chwyt marketingowy, ale jestem w stanie jej wybaczyć za spektakularność działania produktu. I tym hitem kosmetycznym dzisiaj pokazanym będzie ta maseczka Isana Avocado Glow. Wygląda ona tak. I tutaj mamy saszetki na dwa razy. Zobaczcie, widzicie? Tutaj mamy jedną, tutaj mamy drugą. I szczerze Wam powiem, że ja taką jedną saszetkę mam na dwa razy, naprawdę. Ja po prostu otwieram tutaj do połowy, wyciskam odpowiednią ilość, później yy, to zawijam w taki oto sposób, klamra i jak najbardziej mam taką jedną saszetkę na dwa razy, czyli łącznie taki e, cały starter e, idealnie mi wystarcza na cztery zastosowania. Czyli wychodzi złotówka za zastosowanie. Isana mówi nam tak, że jest to maska z ekstraktem awokado i z granatu. Granat lubi alergizować, także jeżeli macie uczulenie na granat, to ona dla Was nie jest odpowiednia. I jest to kojąca, nawilżająca pielęgnacja do każdego rodzaju skóry, energetyzująca.
stymulująca procesy odnowy skóry, olejek migdałowy i masło shea wspomagają elastyczność skóry. I dlatego właśnie w przypadku skóry tłustej i trądzikowej jest jak najbardziej dozwolone jej zastosowanie, ale pod warunkiem takim, że ją spłukujecie. Jest to maseczka, która ma właśnie odbudowywać barierę lipidową, silnie regenerować. Zrobimy sobie szybko analizę składu. Mamy wodę, glicerynę, mamy emolient, który zagęszcza nam produkt i jest ochroną przed wyparowaniem substancji aktywnych. Mamy alkohol z grupy tłuszczowych, mamy olej słonecznikowy, mamy olej ze słodkich migdałów, mamy olej sezamowy, który jest rekonstruktorem, reku, rekonstruktorem, nie będę tego ciął, filmy zawsze na moim kanale są naturalne. Jest rekonstruktorem bariery lipidowej i naprawiaczem bariery lipidowej. Po oleju so, sezamowym mamy masło shea, mamy witaminę A w postaci palmitynianu retinylu, witaminę E, wyciąg z granatu, wyciąg z awokado, fenoksyetanol, czyli niestety nie dla kobiet w ciąży, bardzo mi przykro, guma ksantanowa, która zagęszcza produkt, etylheksylgliceryna, która odpowiedzialna jest za konsystencję, zapach i kompozycje zapachowe i regulator pH. Tylko i wyłącznie tyle. Ja tą maseczkę, jak już Wam mówiłem, mo-, y, można stosować na wszelaki sposób. Ja ją też tak stosuję, czyli na przykład, jeżeli chcę ją spłukać, to nakładam ją sobie solo na twarz, spłukuję i nakładam na to sobie na nowo serum, krem i jest ok. Jeżeli ja jej nie chcę spłukiwać z twarzy, to przed tą maską nakładam serum, na to nakładam maskę, w pozostałości wmasowywuję w skórę i na to jeszcze daję krem. I jest i kalafon. Jest genialnie. Ta maska dzisiaj była przeze mnie rano robiona. Ja mam teraz tylko nałożone serum z witaminą C i krem nawilżający. Po filmie będę wychodzić, więc będę aplikował S P F. I ja mam taki glass skin. Ja go kocham. Ja mam skórę suchą i dla Was może takie świecenie jest niedopuszczalne, ale ja kocham glass skin. I to nie jest świecenie, że to jest tłuszcz, bo to nie jest tłuszcz. Ja mam taki efekt po prostu błyszczącej skóry jak lustro. Odbicie światła, rozjaśnienie, rozpromienienie, ujednolicenie kolorytu. I ja kocham taki glass skin. Bez glass skinu to ja bym w ogóle z domu nie wyszedł, taka jest prawda. I ta maska to robi. Ona fenomenalnie odbudowuje barierę lipidową, silnie regeneruje, stymuluje syntezę kolagenu. Palmitynian retinylu, czyli najsłabsza forma witaminy A, jest odpowiedzialna za rekonstrukcję bariery lipidowej i silną regenerację skóry i wykazuje również lekkie właściwości przeciwzmarszczkowe. I mamy tutaj komplementarne połączenie substancji aktywnych. Awokado jest bardzo bogate w antyoksydanty, w substancje, które silnie nawadniają skórę, są elektrolitami. I także mamy tutaj tak, nawodnienie, nawilżenie, przywrócenie równowagi bariery lipidowej, silną regenerację, działanie przeciwzmarszczkowe.
Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale olej z awokado, czy też ekstrakt z awokado jest bogaty w polifenole, w antyoksydanty, które wykazują bardzo silne właściwości stymulujące syntezę kolagenu i elastyny, przez co e, oczywiście mamy efekty przeciwzmarszczkowe, czyli mamy silną stymulację skóry i prewencję przeciwzmarszczkową, czyli złotówka za jedno zastosowanie. To jest po prostu hit. To jest hit. I nie widzę sensu przepłacania na jakieś maski do twarzy sto, dwieście, trzysta złotych, bo jakość substancji aktywnych jest e, taka sama de facto. Nie ma składników lepszej jakości, gorszej jakości. To jest mit, który wielokrotnie obalałem. Każda firma, czy to droższa, czy to tańsza, używa surowca takiej samej jakości, ponieważ jakby istniała taka definicja surowca złej jakości, nie byłoby to dopuszczone do obrotu, oczywista oczywistość. I ta maska robi cuda za złotówkę, za zastosowanie. I mamy taką kurację na cztery dni, nawet można ją codziennie pod rząd robić cztery dni. Jak najbardziej można ją stosować dwa razy w tygodniu, można ją stosować codziennie. Tutaj nie ma żadnego problemu. Ja Wam powiem bardziej tak merytorycznie, że jeżeli chodzi o kwestię odbudowy bariery lipidowej, to ja bym ją rekomendował robić codziennie. Ponieważ wtedy szybciej dojdziecie do odbudowy bariery lipidowej i szybciej ulegnie odbudowie bariera lipidowa i silna regeneracja skóry tutaj będzie oczywiście w pełni zauważalna przy codziennym stosowaniu. Także e, reasumując, złotówka za zastosowania, e, za zastosowanie, chyba dzisiaj mało kawy wypiłem, ale okej. E, to jest po prostu groszowa sprawa. To jest w pełni groszowa sprawa. Skóra potem jest tak rozjaśniona, rozpromieniona, wyrównany koloryt, oznaki zmęczenia. Dziękuję serdecznie, do widzenia. Naprawdę hit kosmetyczny. Także jeżeli interesuje Was ta maska, pędźcie do Rossmanna, póki ona jeszcze jest, ponieważ jest to hit kosmetyczny dwa tysiące dwudziesty trzeci, który jest w pełni skuteczny, robi robotę i ja go używam od wielu, wielu miesięcy. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, proszę o łapkę w górę i komentarz. Życzę Wam miłego dnia. Dziękuję, że jesteście. Hej!